Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku vloga, a dziś porozmawiamy sobie o tym, czy inwestując pasywnie można ograniczyć się tylko i wyłącznie do rynku amerykańskiego. I dla przypomnienia, bardzo podobny odcinek vlogowy i również podcastowy, bo ten vlog pojawia się również w formie podcastu, już był u mnie na kanale kilka tygodni temu, ale tym razem chcę raz jeszcze wrócić do tego tematu, tylko spojrzeć na niego z nieco innej perspektywy, a nawet nie ze swojej perspektywy, ale osoby, która myślę, że ma w tym temacie do powiedzenia zdecydowanie więcej ode mnie. Ale zanim przejdę do tego, o co chodzi, to szybko przypomnę, co mówiłem w ostatnim odcinku. Otóż tam mówiłem, że jeżeli ktoś chce inwestować pasywnie, to najbliższy temu ideałowi pasywnego portfela jest rynek globalny, globalny koszyk akcji, gdzie mamy po prostu cały koszyk akcji. Można to osiągnąć na przykład w formie E T F-a na indeks All Country World Index albo F T S E All World. Ale, ale powiedziałem też, że jeżeli ktoś chce mimo wszystko inwestować tylko i wyłącznie na rynku amerykańskim, chociażby dlatego, że historycznie rynek amerykański na przestrzeni ponad stu lat generował najwyższą stopę zwrotu, jeżeli chodzi o rynki z krajów rozwiniętych, no to jest to ok, przy czym warto robić to z otwartą przyłbicą i że mimo wszystko tutaj wtedy ograniczamy się tylko do jednego kraju i że może mieć to też swoje konsekwencje i miewało swoje konsekwencje, na przykład w takiej postaci, że pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku była bardzo słaba dla rynku amerykańskiego. Jeżeli ktoś miał wtedy globalny koszyk akcji, no to mimo wszystko miał ten portfel w nieco lepszej kondycji. Z drugiej strony, jeżeli ktoś inwestował tylko i wyłącznie w rynek amerykański, to na przestrzeni wielu dekad mimo wszystko miał stopę zwrotu ze swojej inwestycji lepszą niż gdyby inwestował w globalny koszyk akcji. No i to tyle, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, a teraz sobie przejdziemy do tego odcinka. Otóż ostatnio, gdy jechałem samochodem i gdy jeżdżę zwykle na takich trasach tysiąc plus kilometrów, to robię sobie taką, taką ucztę podcastową i słuchałem e, zaległego odcinka, który nagrał Meb Faber i zaprosił do siebie, no nie byle kogo, bo samego profesora Eugene Fama, Eugene Fama, e, czyli człowieka, który można powiedzieć jest papieżem inwestowania pasywnego. Jeszcze większym, można powiedzieć, papieżem od samego Jacka Bogle, ponieważ to właśnie Eugene Fama jest, że tak powiem, no jednym z ojców, ale tych głównych przynajmniej ojców można powiedzieć, bo tych ojców jest więcej, tak zwanego efektywnego rynku, czy też hipotezy rynków efektywnych. Znów bez wchodzenia w jakieś zbędne detale teoretyczne. Ta hipoteza, którą głosi między innymi właśnie profesor Eugene Fama, swoją drogą laureat Nagrody Nobla z dziedziny ekonomii, Mówi, że rynków się po prostu nie da pokonać w długim okresie, tak? Że można tu i teraz na krótką metę pokonać te rynki, ale w długiej perspektywie im dłużej będziemy inwestować, tym koniec końców to my będziemy najpewniej pokonani. Choć oczywiście to jest znów uproszczenie, bo nawet sam Eugene Fama przyznaje, że istnieją pewne tak zwane faktory, jak chociażby value czy momentum. No i to tyle, jeżeli chodzi o tę hipotezę. Natomiast bardzo ciekawe było to, co Eugene Fama powiedział w podcaście u Meba Fabera. Otóż podczas rozmowy między Mebem a Eugene Famą wywiązała się ciekawa tutaj sytuacja. Otóż Meb Faber, pomimo że jest również aktywnym inwestorem, tworzy takie E T F-y, które są aktywne na przykład na value, na momentum, to Meb jest zwolennikiem inwestowania globalnego. Wręcz twierdzi, że home bias, nawet dla osoby, która jest ze Stanów Zjednoczonych, to nie jest żaden patriotyzm, tylko wręcz głupota. Ja bym aż, ta, aż tak daleko nie poszedł jak Meb Faber. Uważam, że home bias z punktu widzenia inwestora z Polski, czyli gdybyśmy przeważali polskie akcje, to faktycznie już nic nie ma wspólnego z patriotyzmem, tylko jest to głupota. No ale nasz rynek versus rynek amerykański to są zupełnie dwie różne historie. Polski rynek, dla przypomnienia, to jest mniej niż jedna dziesiąta procenta w światowym torcie rynku akcji, a rynek amerykański to jest około sześćdziesiąt procent w światowym rynku akcji. Dlatego też, jeżeli ktoś inwestuje tylko i wyłącznie na rynku amerykańskim, to jest to zupełnie inna sytuacja, niż gdyby tylko ktoś inwestował na rynku polskim. Ale mimo wszystko Meb Faber jest zwolennikiem inwestowania globalnego. A co powiedział Eugene Fama? No i tak, przyszedłem tutaj, bo miało być ciszej, a tutaj panowie robią jakiś remont obok, więc znów jest głośno. Ale dobra, kontynuuję. Otóż Eugene Fama powiedział, że inwestowanie w globalny koszyk akcji może być ryzykownym przedsięwzięciem, dlatego że są wojny. A jak są wojny, to się pojawiają bardzo ekstremalne sytuacje, na przykład wywłaszczania majątków, wywłaszczania na giełdach. I takie sytuacje miały miejsce już na świecie wielokrotnie. Przypomnę o takich większych sytuacjach, która dotknęła na przykład inwestorów w Rosji. I tutaj nie chodzi mi nawet o ostatnie wydarzenia, tylko jeszcze z okresu rewolucji bolszewickiej na początku dwudziestego wieku. Kolejna sytuacja miała miejsce z kolei w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym w Chinach, gdzie po prostu komuniści, mówiąc zupełnie wprost, zamknęli rynek akcji, zamknęli giełdę i przepadły wszystkie inwestycje, wszystkie pieniądze inwestorów, cały kapitał. Jak się pojawiają wojny, to kapitał może być wywłaszczony. Może być wywłaszczony czy to przez państwa autorytarne, czy też przez po prostu najeźdźcę, który najeżdża dany kraj. Natomiast, no właśnie, jakbyśmy sobie spojrzeli na Chiny, to Chiny w tym momencie w tym koszyku krajów o gospodarkach wschodzących stanowią około trzydzieści procent.
Jak sobie do tego dołożymy jeszcze na przykład Tajwan, czyli mniej więcej piętnaście procent, to już się okazuje, że Chiny i Tajwan razem w koszyku rynków wschodzących stanowią niemal połowę tego koszyka. No jak wiemy, teraz na linii Chiny-Tajwan również się robi gorąco, również na linii Chiny-Stany Zjednoczone. Ja tutaj nie będę wchodził w szczegóły, nie jestem ekspertem, dla jasności też dla jasności. Ja nie chcę, żeby ten film był narzucaniem komukolwiek jakiejkolwiek wizji inwestowania, to czy powinno się inwestować globalnie, czy tylko w rynku amerykańskim. Natomiast wskazuje na to, że gdyby faktycznie coś się wydarzyło tutaj złego, no to ktoś, kto zwłaszcza przeważa koszyk akcji wschodzących, czyli nawet jeszcze bardziej się przeważa niż to, co ma w takim globalnym koszyku akcji, no to może tutaj zaliczyć no, trudny okres, trudne czasy. Co gorsza, co powiedział Eugene Fama, takie sytuacje zwykle nie są uwzględniane w danych. To znaczy te przypadki, w których na przykład Chiny czy Rosja gdzieś tam wylatywały z indeksów, czy też miały miejsce przywłaszczenia tego kapitału, nie są odzwierciedlone w danych. Szczerze, nie jestem w stanie się odnieść do tego, co powiedział tutaj Eugene Fama, bo nie wiem, jak te dane są konstruowane historycznie, więc to niestety jest poza możliwością mojej weryfikacji. Jeszcze może będę próbował, ale obawiam się, że wiele tutaj nie wskuram. Natomiast jest tutaj, trzeba powiedzieć, pewna logika, której trudno odmówić Eugene Fama. Otóż Eugene Fama chociaż twierdzi, że powinno się inwestować w tak zwany market portfolio, czyli w cały rynek, to on mówi, że dobrym przybliżeniem takiego całego rynku jest rynek akcji amerykańskich i oczywiście też obligacji, no bo tutaj mamy zwykle kombinację akcji i obligacje, gdzie właściwie to, ile mamy tych obligacji w portfelu, zwykle krótkoterminowych obligacji, no to to jest jak gdyby wypadkowa tego, ile my chcemy tego ryzyka w portfelu. No ale jeżeli chodzi o sam rynek akcji, to on powiedział, że ten rynek akcji jest świetnie przybliżony przez akcje amerykańskie. Ma to też pewne, pewne uzasadnienie, pewien sens, no bo jakby popatrzeć na te spółki ze szczytu, chociażby nawet S and P pięćset, czyli pięciuset największych spółek amerykańskich, no to są tam spółki, które de facto działają globalnie, tak? Jeżeli spojrzymy na Microsoft, na Amazon, na Google i tak dalej. Z drugiej strony <laughs> mamy takie sytuacje jak Japonia. Ja wiem, że ta Japonia czasami trigger, triggeruje ludzi i mówią znów, ojej, znów o tej Japonii, ale tam też były spółki o globalnym, że tak powiem, zasięgu operacyjnym, a mimo wszystko Japonia na niemal trzy dekady była pod wodą, jeżeli chodzi o rynki akcji. Natomiast gdyby popatrzeć na te argumenty Eugene Fama, no to można sobie zadać takie pytanie.
Jakie jest prawdopodobieństwo, że Stany Zjednoczone zostaną raz najechane przez kogoś, a dwa rozjechane i jeszcze dodatkowo ten kapitał zostanie przywłaszczony przez najeźdźcę, czyli no nie wiem, to jest taki totalny political fiction i miejmy nadzieję, że to w ogóle jest poza zasięgiem e, jakichkolwiek realnych przypadków możliwych do e, zadziania się, że na przykład Chiny najeżdżają Stany Zjednoczone i przejmują e, panowanie nad całym majątkiem, czy większością majątku, no i tym sposobem przepada cały kapitał, jaki jest ulokowany na rynku amerykańskim. Oczywiście to jest totalny political fiction, bo <laughs> obawiam się, że to by oznaczało de facto koniec świata, e, mając na uwadze to, że jesteśmy w, żyjemy w erze nuklearnej, tak? A Stany Zjednoczone są potęgą nuklearną. Natomiast no, idąc tym tropem, można się tutaj zastanowić, czy w takim razie może nie jest takim wielkim grzechem, jeżeli sam Eugene Fama, profesor Eugene Fama, noblista, twórca tak naprawdę podwaliny teoretycznej dla pasywnego inwestowania, uważa, że rynek amerykański jest dobrym przybliżeniem, powiedzmy, tego market portfolio, czyli rynkowego portfela, no to może w takim razie warto się ograniczyć tylko do rynku amerykańskiego i tak naprawdę nie tylko, że możemy mieć a. lepszą stopę zwrotu prawdopodobnie, jeżeli historia będzie kontynuowana, a dwa, że jeszcze dodatkowo będziemy tak naprawdę w gruncie rzeczy bezpieczniejsi, a nie mniej bezpieczni, no bo ten świat teraz znów troszkę, jeżeli chodzi o geopolitykę, nieco przyspieszył i widzimy, że dzieją się różne dziwne rzeczy, również za naszą wschodnią granicą. No nic, panowie za mną niestety nie pomagają, <laughs> wydzierają się i mocno tutaj używają różnego głośnego sprzętu, no ale no nic, mam nadzieję, że cokolwiek słychać. No więc właśnie, poddaję pod rozwagę to, poddaję to też pod rozwagę publiczną, jeżeli chodzi o mój własny portfel, a nawet kon- konkretnie nie mój portfel, a portfel mojej żony, bo od przyszłego roku, jak powiedziałem, będę chciał pokazać publiczny portfel żony na koncie I K E. I tam również jest pasywny portfel. W tym momencie są akcje globalne w większości. I zastanawiam się, czy nie zrobię czegoś takiego, że jeżeli już na jednym z jej kont emerytalnych, na koncie I K Z E mam globalny koszyk akcji E T F na F T S E All World, to być może na I K E pójdę nieco bardziej agresywnie, a może bardziej wręcz bezpiecznie, zależy kto jakie tutaj argumenty przytoczy, i tam postawię na S and P pięćset. Dajcie znać, co wy myślicie o takim pomyśle, co wy myślicie o opinii samego Eugene Fama, no bo tutaj jest dziwna sytuacja. Z jednej strony facet, który jest aktywnym inwestorem, twierdzi, że lepiej jest inwestować globalnie, a z drugiej strony profesor, który de facto jest twórcą hipotezy rynku efektywnego, twierdzi, że inwestowanie globalne to jest jednak mimo wszystko trochę ryzykowna zabawa. Też dla przypomnienia, sam Jack Bogle Też był na bakier z inwestowaniem poza Stanami Zjednoczonymi i jednak uważał, że inwestowanie można ograniczyć tylko do rynku amerykańskiego. Ale znów, dla przypomnienia, mówimy tutaj o ludziach, którzy mm, żyją w Stanach Zjednoczonych, którzy zarabiają, wydają w Stanach Zjednoczonych, no a y, jednak sytuacja inwestora z Polski jest nieco inna i to też warto, e, że tak powiem, mieć na uwadze. Tyle z mojej strony na dziś. E, przepraszam za ten przegadany odcinek, ale chciałem raz jeszcze do tego tematu wrócić, żeby pokazać, że naprawdę to wcale nie musi być takie zero-jedynkowe i nawet osoby, no można powiedzieć, na najwyższych szczeblach, e, no, mają tutaj różne opinie w temacie. Jeżeli się podobało, to będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję tego kanału. Będę wdzięczny za wasze komentarze, co wy jednak o tym myślicie, bo ja przyznam szczerze, że trochę się głowię nad tym S and P pięćset jednak na koncie I K E u mojej żony. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Bye bye.